Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie, DetektywPrawdyTV. Stało się coś, wobec czego ciężko jest przejść obojętnie i ja również tego sam doświadczyłem. To, czego się stało. Otóż 1/5 stron internetowych na całym świecie przestała działać. Kiedy po południu chciałem umieścić, tak jak zwykle to robię, artykuł na moim blogu, zobaczyłem taki oto ekran, którego screen zrobił portal biznes.alert.pl. Tak to mniej więcej wyglądało. Natomiast portal interia.pl napisał około godziny 13. Dziś, 18 listopada, doszło do globalnej awarii sieci Cloudflare. Amerykańskie przedsiębiorstwo zajmuje się usługami dostarczania treści CDN, serwerów nazwy DNS, serwera czasu NTP, ochroną przed atakami i zarządzaniem certyfikatami SSL, TLS. Z jego usług korzysta nawet 20% stron w internecie. Może to oznaczać poważny przestój w działaniu lub nawet całkowity brak dostępu do wielu platform. Padł już m.in. Twitter, x.com. Jeśli widzisz błąd 500 lub 5xx, to najprawdopodobniej problem leży właśnie po tej stronie. Słuchajcie, jak prowadzę bloga, nigdy dotąd nie doświadczyłem takiej sytuacji, jaka miała miejsce dzisiaj. 20% stron w internecie, w tym mój blog, zostało dzisiaj wyłączonych. Cloudflare jest to znana mi firma bardziej na poziomie ogólnym, ale jest to firma, która odpowiada m.in. za połączenie domeny strony z serwerem, czyli na przykład jeżeli ja mam adres bloga detektywprawdy.pl, to ta firma odpowiadała za połączenie z serwerem. No i ona jeszcze oferuje różnego rodzaju usługi w chmurach. Zapewnia także ochronę stronom przed atakami spamem i DDoS. Jest jedną z największych tego typu firm na świecie. Co ciekawe, choć zapewne jest to w tym przypadku najprawdopodobniej koincydencja, pierwsze symptomy awarii zaczęły się, kiedy w Sejmie rozpoczęła się debata o bezpieczeństwie w związku z aktami dywersji na kolei.
No więc tylko rzetelność dziennikarska powstrzymuje mnie od uznania tego za coś więcej niż koincydencja. Natomiast jeśli miałbym postawić jakąś hipotezę, to wydaje mi się, że albo mieliśmy do czynienia z próbą generalną przed całkowitym wyłączeniem internetu, albo próbą oskarżenia o ten atak, no, Rosję, bo to jest taki modny wróg dla ludzi, którzy no, jakby tu delikatnie powiedzieć, mają telewizor zamiast głowy. I słuchajcie, jest w tym pewien trop. Mianowicie, tak jak portal również biznesalert.pl podaje, nie działały strony wielu portali, przede wszystkim konserwatywnych, między innymi telewizji Republika, w Polsce 24, telewizji Trwam, SDP, nie wiem co to jest, i Radia Wnet. No ja osobiście tych portali nie uznaję jako no, zbytnio konserwatywnych. No, jeśli porównamy je do lewicy, to tak, są konserwatywne. Natomiast jeżeli chodzi o biblijną rzetelność, to wcale. No więc jeszcze dodatkowo to być może to też była koincydencja, być może nie. O 16 miała być rozmowa z prezydentem Karolem Nawrockim w Radiu Wnet. No i we wtorek po południu, czyli dzisiaj, działały strony komercyjnych i publicznych mediów elektronicznych, jak tutaj napisali, między innymi TVN24, TVP w likwidacji, w tym TVP Info oraz Polsat News. Chciałbym także przypomnieć, że w filmie, którego współproducentem był ultrakomunista Barack Obama, w filmie pod tytułem Zostawić świat za sobą, czy Zostaw świat za sobą, internet zostaje wyłączony w ramach skoordynowanego ataku cybernetycznego, który paraliżuje kluczowe sieci komunikacyjne i doprowadza do chaosu w społeczeństwie. Film przedstawia, jak ten atak wpływa na dwie rodziny, zmuszając je do przetrwania w coraz bardziej rozpadającym się świecie, gdzie zagrożenie staje się nieuchronne. I teraz tak, to był film. To, co wcześniej mówiłem, to były moje przypuszczenia, hipotezy, trop, tak jak wspomniałem. Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą powinniśmy pamiętać.
Otóż były prezio totalitarnego forum ekonomicznego, czyli jak to je nazywam, Światowego Forum Wywołania Kryzysu Ekonomicznego, zapowiedział kilka lat temu, co udokumentowałem na swoim kanale i jeżeli chcecie, to sprawdźcie, zadeklarował, zapowiedział, że nastąpi globalny cybernetyczny atak, przy którym celebryta 1.9 będzie jak drobne zakłócenie. Tak jak widzicie tutaj tytuł tego filmu, który zgrałem. No, dlatego myślę, że była to jednak próba generalna przed czymś, co może nas czekać na nie wiadomo jaki czas i nie wiadomo na ile czasu, za czas nieokreślony. Nie wiadomo kiedy. I teraz wyobraźcie sobie tego typu sytuację, że w pewnym momencie, wszystko jedno czy rano, czy tak jak to miało miejsce dzisiaj w południe, nagle całkowicie cały internet wysiada. W pierwszej kolejności młodzież i dzieci się popłaczą. W drugiej kolejności wszyscy, którzy mają biznes internetowy, a takich jest no, praktycznie, rzekłbym, prawdopodobnie no, większość albo ponad połowa, będzie sobie rwać włosy z głowy z powodów no jakby utraty wpływu, prawda? No wiadomo, firmy mają swoją ekonomię, muszą zarabiać, muszą płacić rachunki. Ale też odczuje to każdy człowiek, który posiada konto internetowe, dostęp do konta internetowego. No i teraz zachodzi pytanie, czy to, co się wydarzyło dzisiaj, nie jest jakimś preludium, wstępem do tego, co powiedział Klaus Schwab. Ja za chwilkę włączę wam to, abyśmy mieli pogląd sytuacji.
Of a comprehensive cyber attack, which would bring to a complete halt to the power supply, transportation, hospital services, our society as a whole. The COVID-19 crisis would be seen in this respect as a small disturbance in comparison to a major cyber attack.
No właśnie, mając na uwadze to, co wydarzyło się dzisiaj, Słowa Klausa Schwaba brzmią niczym słowa jakiegoś tam Nostradamusa, ale ja jednak podpisałbym się pod tym, że oni jednak coś takiego planują. Ja nie chcę tutaj nikogo straszyć, pokazuję tylko pewne poszlaki, które pomagają nam zrozumieć, że coś takiego się może wydarzyć. Pokazują nam to, że najprawdopodobniej większość ludzi nie jest na to przygotowana. Ja nie wiem, jak inni interpretują dzisiejszą awarię internetu. Nie wchodziłem jeszcze na żaden portal, na żaden kanał, zresztą rzadko to robię. Mam w większości swoje autorskie przemyślenia i ten trop, który wam dzisiaj przedstawiłem, również jest autorski, ale ja w ten sposób to widzę i to nie jest tak, że chciałbym kogoś wystraszyć, jestem daleki od tego, mógłbym nadać swoim filmom jakieś nagłówki grozy, staram się unikać tego. Zresztą osąd i ocenę tego, co wam powiedziałem i tego, co wydarzyło się dzisiaj, pozostawiam wam, nie stawiając kropki nad i. Dziękuję za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego.